Cześć kochani, tutaj Dominika, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, oczywiście możecie nacisnąć przycisk subskrypcji oraz dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z moimi filmikami, czyli m.in. z dramami. A możecie też kliknąć łapkę w górę, jeżeli cieszycie się, że nagrałam to dla Was. Zapraszam też oczywiście na Instagrama, link w opisie, tam też jakieś fotki co jakiś czas wlatują, także no, zapraszam. Dzisiaj będzie o filmiku, który wywołał niesamowity szum, <laughs> a mianowicie chodzi mi o filmik Nikkie Tutorials, Nikkie, z kanału Nikkie Tutorials, o tym, że jest transpłciowa, jak się okazało, także był to dla wszystkich szok. Ja jak zobaczyłam ten filmik, to tak samo miałam takie wow, niczym z rozstaniem Jeffree Stara i Nathana, tak samo z tym w ogóle się tego nie spodziewałam. Myślę, że możecie ją kojarzyć w sumie, ale jeżeli jej nie znacie, no to na YouTubie ma 12,5 miliona subskrypcji, a na Instagramie 13 milionów obserwujących. Także 12 stycznia 2020 roku dodała filmik o tym, że jest trans. Jakby nie dała tego w tytule, tytuł to był I'm Coming Out. I każdy myślał, że może powie, że jest, nie wiem, lesbijką, albo że jest bi, czy coś takiego, ale nikt nie przypuszczał, że jest trans, bo no wygląda jak kobieta. Ja też bym w życiu nie pomyślała, że wcześniej to był jakiś mężczyzna. Także szok. Dobra, ale słuchajcie, zaczęła ten filmik od tego, że zawsze się chciała podzielić z nami właśnie tym faktem i że zaczął się 2020 rok i chce go zacząć od prawdy. I zaczęła tutaj w tym momencie właśnie swoją historię życia. Czyli powiedziała o tym, że po prostu urodziła się w złym ciele. I generalnie boi się nagrywać ten filmik. Nie dziwię się jej wcale, ale czuję, że jeżeli to zrobi, to w końcu poczuje się wolna i że sprawi to, że będziemy mieć taką lepszą z nią więź. Jakby fani jej, obserwatorzy i tak dalej, że będą z nią mieć lepszą więź, więc dlatego też to robi. Mówi też, że właśnie chce zainspirować tych, którzy czują się niepewni albo niezrozumiani. Tak samo cały filmik powtarzała, że wciąż jest tą samą Nikkie, co była wczoraj, o której jeszcze nikt nie wiedział, że jest trans i że jest sobą i my też powinniśmy być sobą, bo na to zasługujemy i każdy powinien to zaakceptować i uszanować. Mówię, że to właśnie teraz jest czas, żeby uszanować siebie i kochać siebie. Dobra, ale wracając do jej dzieciństwa, to kiedy jej mama była w ciąży, to była przekonana, że będzie miała dziewczynkę. I to była dla niej niespodzianka, że to był chłopiec. I dla Nikkie też to było zaskoczenie, że to chłopiec. Bo od kiedy, mówi ona właśnie, że od kiedy umie używać mózgu, to coś jej nie pasowało. Że totalnie w ogóle czuła się dziewczynką i też może kwestia tego właśnie, że jej mama myślała, że będzie dziewczynką, to wszystko ma jakiś wpływ. I Nikkie też Czuła, że jest dziewczynką, więc czemu ma takie ciało, a nie inne? Nie mogła też zrozumieć, dlaczego ma krótkie włosy, a nie długie, tak jak inne dziewczyny. Dlaczego nie może ubierać sukienek? No i generalnie jeśli chodzi o właśnie zabawki, no to bawiła się oczywiście lalkami, malowała sobie paznokcie. Mówi, że jej mama od razu wiedziała, że jej dziecko będzie albo gejem, albo czymś w tym stylu, albo jakoś po prostu... Bo będzie inna po prostu, będzie inna. I nie myliła się. Wspomniała też, że dorastając najbardziej była wdzięczna, wciąż jest wdzięczna jej mamie za to, że ją zaakceptowała, za to, że uszanowała jej zdanie w tej kwestii. Już od najmłodszych lat ją wspierała w tym. Także generalnie w wieku 6 lat już zaczęła zapuszczać włosy. I ludzie w jej szkole wiedzieli, że coś się kroi. I w wieku tak 7-8 lat zaczęła już ubierać i nosić damskie ubrania. I mówi, że też jest wdzięczna nauczycielom za to, że oni też ją wspierali. Tak samo niektórzy uczniowie też to uszanowali, niektórzy oczywiście nie, ale wiadomo jak jest z dziećmi, wiadomo jak jest z młodzieżą, także nie każdemu się to po prostu podoba, ale i tak była wdzięczna, że chociażby ci nauczyciele uszanowali jej decyzję. I to w ogóle w tak młodym wieku, także szok. Mówi, że najgorsze dla niej było tłumaczenie ludziom, kim tak naprawdę jest, kiedy jeszcze nie była w pełni kobietą, czyli po prostu nie miała ciała kobiety i wtedy musiała wszystkim tłumaczyć i mogę postawić się w jej sytuacji i na pewno musiało to być dla niej dość ciężkie. Myślę, że ludzie też nie wiedzieli, czy mówić na nią ona, czy on, czy jak. Ona chciała właśnie, żeby mówić ona, prawda, ale ludzie jak pierwszy raz ją na przykład na oczy widzieli, no to myśleli, że to jest on, no i taka niezręczna, myślę, że to była dla niej taka sytuacja. Tak samo po tych wszystkich operacjach mówi, że też było jej ciężko znowu wracać myślami do tamtych chwil z jej życia, kiedy poznawała właśnie nowych ludzi, kiedy chciała się podzielić tamtą częścią niej, bo nienawidzi tamtej <laughs> części jej życia i nie chce być z niej znana, ale jakby musi i to jest właśnie dla niej ciężkie. Słuchajcie, powiedziała nawet, że od 14 roku życia już zaczęła brać jakieś hormony i w ogóle jakieś takie, nie wiem, środki, które spowalniały wzrost, bo byłaby jeszcze wyższa niż jest. Nikki i tak już jest wysoka, nie wiem ile ona tam ma wzrostu, ale jest naprawdę wysoka. Widziałam to w filmiku, w którym chodziła po ulicy i prosiła ludzi, żeby ją pomalowali albo żeby jej pożyczyli jakieś kosmetyki. Był jakiś taki odcinek w Londynie bodajże to nagrywała, tak mi się wydaje. I właśnie tam było widać, że jest bardzo wysoka, a byłaby jeszcze wyższa, gdyby nie te wszystkie jakieś hormony i tego typu rzeczy.
Także tak, już w 14 roku życia je zaczęła brać, żeby przystopować ten wzrost, żeby chociaż wzrostem być bardziej kobieca, <laughs> chociaż to też nie ma nic do rzeczy, ale nie chciała być zbyt wysoka. A w wieku, słuchajcie, 19 lat miała już robione te wszystkie operacje, żeby być w pełni kobietą, żeby się w pełni nią czuć. Miała też bodajże wtedy kanał, więc na oczach nas wszystkich tak naprawdę to się wydarzyło, a nikt tego nie zauważył i nikt w ogóle nie przypuszczał, że tak jest. Powiedziała też, że wie, że ludzie zaraz zaczną pytać, a co z Dylanem i tak dalej, ale stwierdziła, że jest to wyjątkowy człowiek i nigdy nie spotkała kogoś takiego. I zawsze jak kogoś poznaje, to czeka o powiedzeniu, czeka, żeby opowiedzieć tą część niej, której tak nie lubi, do czasu, aż wie, że jest w dobrych rękach, kiedy ufa tej osobie. Także mówi, że Dylan o tym wie, ale teraz stwierdza, że wolałaby powiedzieć mu o tym wcześniej. Ale wszystko szło między nimi tak dobrze, że po prostu bała się mu o tym powiedzieć, bała się, że to wszystko zepsuje i że ją zostawi i tak dalej, ale na szczęście tak się nie stało. Także ma nadzieję ona, że ludzie uszanują jej związek. Powiedziała też, że jeżeli jakaś osoba naprawdę się zakochała, a ma za sobą tą samą przeszłość, to musi o tym powiedzieć teraz, bo ta osoba na to zasługuje. I podkreślała cały czas oczywiście, że jest tą samą Nikkie i nie chce, żeby ludzie na nią w inny sposób patrzyli, albo stwierdzili, że się zmieniła, albo stracili zaufanie. I najważniejszą rzeczą na jej kanale jest jej miłość do makijażu. Dlatego też nie mówiła o tym wcześniej, bo chciała, żeby jej kanał był o makijażu, a nie o niej, żeby ludzie skupili się na tych jej pracach, a nie na jej życiu. I musiała też na pewno dużo przejść przez tą przeszłość, bo na pewno ludzie się z niej nabijali, wyśmiewali, także to musiało być naprawdę ciężkie. I właśnie YouTube był dla niej taką ucieczką od tego wszystkiego. Miejscem, gdzie po prostu może być sobą. Ale mówi też, że jej historia jest piękna, bo to w końcu ona sprawiła, że jest kim jest. Stwierdziła też, że żyjemy w czasach, w których ludzie są hejtowani za to, że są sobą, <laughs> co jest totalnie jakieś pokręcone i niedorzeczne, bo nie powinno tak być, jakby jak bądź sobą, prawda? A nie, że ludzie zaraz hejtują takie osoby i to jest w ogóle tak bez sensu. I słuchajcie, nawet jej grożono, że wyjawią tą jej historię prasie. I mówię, że to było dla niej straszne, że są na świecie ludzie, którzy nie chcą uszanować czyjejś tożsamości. Powiedzieli, że chcą to puścić w świat, ponieważ ona kłamie i że wstydzi się tej prawdy o sobie, tej części siebie. A ona mówi, że nieprawda, że się nie boi. I właśnie w tym momencie, w tym miejscu w filmiku pokazała mi po prostu faka, bo Tak, była na nich zła i wcale jej się nie dziwię. Wyraziła też w ogóle niepewność, czy ludzie za to ją znienawidzą, a może zaakceptują to, ale ona wie jedno, wie, że się nie zmieniła i że dalej jest tą samą Nikkie. No i na koniec podziękowała widzom, mamie, tam bratu, rodzinie, przyjaciołom, menadżerowi, który też ją wspiera, no i oczywiście właśnie Dylanowi, czyli jej chłopakowi. Jeśli chodzi o wyświetlenia komentarzy, to było ich mnóstwo, jak możecie się domyślać. Tak, ten filmik zrobił naprawdę furorę. Nie wiem, jak oglądacie teraz mój filmik, ile jest, ale strzelam, że dużo milionów. <laughs> Nie mam pojęcia, serio, nawet nie wiem, ile tam może być tych wyświetleń. Ale tak, także przeczytam Wam teraz jakieś niektóre komentarze, jakie ludzie pisali. Były przemiłe, naprawdę praktycznie wszystkie były miłe. Widziałam chyba jeden niemiły komentarz, ale zaraz jak odświeżyłam, to od razu było 24 odpowiedzi na ten komentarz. Ludzie, którzy właśnie już tą osobę, która tak źle skomentowała, po prostu bardzo ją zhejtowali, nie wiem, jak to nazwać. W sensie bronili po prostu Nikkie i uważali, że komentarz tej osoby był nieodpowiedni i rzeczywiście był nieodpowiedni, także no. Ale przeczytam Wam jakieś tam komentarze, także tak. 2019 rok. Ona jest Nikkie. 2020 rok. Ona wciąż jest Nikkie. Ja. Myślałam, że powie, że jest lesbijką lub bi. Ona. Jestem trans. Płaczę. Kocham cię, królowo. 2019 rok. Wow, Nikkie jest tak piękną kobietą. 2020 rok. Wow, Nikkie jest tak piękną kobietą z piękną historią. 2019 rok. Kochamy cię, Nikkie. 2020 rok. Kochamy cię nawet bardziej, Nikkie. To nie sprawia, że widzę ją jako inną osobę. Ona wciąż jest moją ulubioną make-up artist. I kocham ją teraz nawet bardziej. Także tak jak widzicie, komentarze były przekochane, właśnie większość była, że 2019 rok to, 2020 rok to, ale kochane, więc mega dobry odbiór miał ten filmik. Ona sama też wstawiła potem tam na Instastory właśnie filmik, jak płacze ze szczęścia, że taki odbiór jest, także że ona też się cieszy, także super. I tak, i to generalnie jest tyle na ten temat. Tyle Wam chciałam tutaj powiedzieć. Jeszcze od siebie mogę dodać, że domyślam się, jak ciężko jej musiało być to powiedzieć, bo to jest jednak wielki sekret, który ukrywała przez tak wiele lat. Nie wiem, ile ona ma teraz lat, ale długo, długo, długo go ukrywała. Ale jeżeli czuła, że coś jest nie tak, jeżeli chciała się zmienić właśnie na kobietę, prawda? Tam wcześniej w przeszłości, no to ja nie widzę jakby problemu, tak? Każdy ma prawo robić co chce ze sobą, ze swoim ciałem, każdy ma swój umysł, każdy wie, jak będzie się czuł najlepiej. Także ona stwierdziła, Że w ciele kobiety się będzie czuła najlepiej. Taką podjęła decyzję i każdy powinien to uszanować, bo to w końcu nie jest nasze życie, to jest jej życie, ona powinna się czuć pewnie w swoim ciele, w sobie w ogóle. I tak, jeżeli czuła, że to nie jest to, no to to zmieniła i tak, i wszystko jest dla ludzi. Trzeba po prostu z umiarem korzystać, ale jeżeli to miało jej dać szczęście, no to ja nie widzę problemu. Możecie oczywiście właśnie dać też opinię swoją na ten temat. Jestem ciekawa, co wy o tym wszystkim myślicie, czy uważacie, że powinna wcześniej powiedzieć, a może dobrze, że teraz powiedziała. I nie wiem, możecie pisać w ogóle, czy się spodziewaliście tego, bo ja w ogóle muszę przyznać, także chętnie posłucham, co wy macie na ten temat do powiedzenia. I tak, i to by było na tyle. Możecie kliknąć łapkę w górę, jeżeli dowiedzieliście się tego, czego chcieliście z tego filmiku. I odwiedzić Instagrama, link w opisie i tak. I to tyle. Do następnego filmiku. Pa, pa!